Halo, halo, witam bardzo serdecznie. Tutaj już od razu z serii jedenastej, poszukiwanie skarbów, piąteczka i podpowiedź skarbu. Poświęć chwilę na luksusową przejażdżkę, jakby to był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi. Oczywiście wersja po angielsku brzmi trochę inaczej i jest trochę bardziej, więcej podpowiedzi daje. Słuchajcie, co trzeba zrobić? Musicie sobie zdobyć Forda Deluxe five Window Coupe z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, czyli samochodzik dokładnie, który mam, ten, który widzicie. Bardzo tanio, bardzo tani jest, w sklepie kosztuje trzydzieści pięć tysięcy tych kredytów, więc możecie od razu go sobie kupić. I słuchajcie, co musicie nim zrobić? Musicie nim przejechać dokładnie pięć mil. pięć mil to na bardziej polskie jest osiem kilometrów i czterdzieści metrów, ale nie wiem, czy to kogoś to aż tak interesuje. Słuchajcie, osiem kilometrów musicie tym samochodem przejechać. Po prostu przejechać, obojętnie gdzie, obojętnie dokąd i obojętnie w jakim celu. I słuchajcie, jak przejdziecie już te osiem kilometrów, polecam wam oczywiście zrobić to jak najszybciej, czyli wpakować sobie S dwa mocarne, dużo koni i jeździć sobie od lewej do prawej na autostradzie. Chociaż w sumie tylko w jedną stronę wystarczy, bo autostrada jest wystarczająco długa, żeby osiem kilometrów zrobić na raz. I słuchajcie, jak sobie tą trasę przejdziecie osiem kilometrów, no to wam się skarb pokaże. I tak oto, słuchajcie, pojawia się wyzwanie skarbów ukończone. No, no nie wiem, nie przyjechałem na całej to autostrady, już mam tutaj to poszukiwanie zrobione. Słuchajcie, wchodzicie sobie w listę, możecie sobie zobaczyć, gdzie dokładnie się to miejsce znajduje. Na wulkanie, to jest pierwsza rzecz, bo widać satelitę. I słuchajcie, no co, wchodzimy sobie tutaj na mapkę, proszę bardzo. Mamy tutaj miejsce skarbu gdzieś postawione. Ja się przytepam dokładnie w te miejsce tutaj. Dlaczego? No już wam oczywiście pokazuję, gdzie ten skarb jest. I teraz tak, muszę się odwrócić, proszę bardzo. Podpowiedź skarbu tak już pokazałem, tak, wiem gro, wiem, jestem trochę szybszy. I słuchajcie, podjeżdżamy sobie tutaj, tak jak widzicie też na minimapie, widzimy pięknie antenę przed nami, a skarb zniszczony. sto punktów Forzatonu, słuchajcie, proste, jak widzicie, żadnego problemu nie miałem. Ile mi to zajęło czasu? Nawet nie, jak byłem poza nagrywaniem, to nie wiem, dwie minuty niecałe, żeby to przejechać. Dobry tuning, bardzo szybki, szybko to zrobicie, bez żadnego problemu i skarb jest wasz. Tyle ode mnie, słuchajcie. Życzę wam powodzenia. Na razie, hej, cześć!